Cześć, witam Cię w kolejnym materiale. Usługa jest dla klienta, a nie dla Ciebie. Mówię o usłudze, z której korzysta w ramach Waszej współpracy klient. I dlaczego o tym mówię? Bo <clears throat> często zauważam taką tendencję, że przychodzi do nas klient z celem X. Załóżmy, że ten cel X jest, pójdźmy, nie wiem, szablonowo, boli go kolano, chce, żeby go kolano nie bolało. I zdarza się tak, że na przykład w procesie treningowym wychodzi nam jeszcze, że bolą go plecy. I teraz w zależności od tego, czy ten klient będzie chciał, żebyśmy się tym zajęli, czy nie, no mamy się tym zajmować lub nie. Rozmawiałem chwilę temu mm, z chłopakiem, który u mnie pracuje i była taka sytuacja, że przy <clears throat> niektórych ćwiczeniach jego klient miał zawroty głowy. Nie przy wszystkich. Generalnie yy, można było sobie te ćwiczenia zamienić, w ogóle by nie było tematu. No i zaczął się yy, ten chłopak skupiać na tym, co zrobić, żeby pozbyć się u niego tych zawrotów głowy, skąd to może być, zaczął analizować i tak dalej, co generalnie jest w porządku. Natomiast mówię, stary, przecież ten człowiek nie przyszedł do ciebie, żebyś mu pomógł z zawrotami głowy, tylko z czymś innym. On chyba miał problem akurat z odcinkiem lędźwiowym. I jego uwaga zeszła zupełnie na inne pole. Więc nie wiem, jak to było, tak? Ale w konsekwencji, snując jakąś historię, mogło być tak, że skupiając się na innym problemie tego klienta, w którym nie chce, żebyśmy mu pomogli, albo nie wie, że możemy mu w tym pomóc, uciekając od tych pleców, może się okazać, że nawet jak się pozbędziemy tych zawrotów głowy, to klient będzie niezadowolony, bo on nie po to do nas przyszedł. Ja często proponuję. Ja, słuchaj, mamy dane ćwiczenia. E, musimy je zrobić. Jeżeli mamy przy okazji dyskomfort w obrębie X, no to tak, albo jest to Twoja kwestia komfortu, e, chyba że jest to kwestia, że ten ból na przykład w odcinku lędźwiowym nam uniemożliwia wykonywanie ćwiczeń na kolano. No to wtedy sorry, no musimy się tym zająć. Ale zawsze należy o tym zakomunikować, żeby nie było pewnych niejasności, że człowiek powie, kurde, no to kolano mnie boli tak jak bolało, a my ćwiczymy coś innego. Albo zacznie się zastanawiać już w trakcie ćwiczeń, a po co ja robię tego deadbuga, skoro tutaj noga nic nie robi.
Zawsze musimy to wytłumaczyć, zapytać, czy człowiek chce, bo i może być tak, że człowiek powie, słuchaj, dobra, w dupie mam te plecy, yy, niech nie bolą, ale skupmy się na kolanie. I wtedy robimy tylko, pracujemy yy, z kolanem. No bo jak tak chce, jak to się mówi, klient nasz pan, nie, nie do końca się z tym zgadzam, no ale musimy dawać usługę, której ten klient od nas oczekuje i będzie weryfikował naszą pracę, czy jest ona skuteczna, czy jest nieskuteczna, właśnie na bazie tego, czemu mu pomogliśmy w danym obrębie. Zdarza się też tak, że na przykład mamy człowieka, który przychodzi do nas z bólem czegoś. My mu pomagamy z tym bólem, bólu już nie ma, no i teraz lubimy sobie pomyśleć, że tak jak na przykład my, trenerzy, w większości przypadków jesteśmy dosyć sprawni i lubimy tą aktywność fizyczną, że ten człowiek też aktywność fizyczną będzie lubił, albo że też się będzie chciał w tym obszarze rozwijać, że będzie chciał mm, na przykład nabrać kondycji, lepiej wyglądać, yy, więcej biegać, mniej się męczyć i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Ale może się okazać, że on wcale tego nie chce. Warto zaproponować taką perspektywę, yy, bo ma to wiele korzyści. Na pewno yy, dla nas korzyści finansowe z perspektywy tego, że dając temu człowiekowi kolejny cel, no oczywiście ma to wpływ na, jakby to powiedzieć, nasze warunki finansowe, ale z drugiej strony jesteśmy wtedy w stanie wpleść w życie tego człowieka aktywność, co oczywiście przenosi się na wiele obszarów tego życia człowieka, tak? No chociażby sam komfort bytu, czy otwiera jakieś perspektywy na to, że to życie może wyglądać jakoś trochę inaczej. Na przykład w wolnym czasie będzie już miał ten człowiek co robić, tak? Albo pozna jakichś ludzi przy okazji jakiegoś sportu i tak dalej, i tak dalej. Już nie będę się rozwodził na ten temat, bo nie o tym jest ten materiał. Ale musimy zapytać, czy on tego chce. Bo zdarzało się tak na przykład, że nie pytałem, tylko wychodziłem z takiego założenia, że jak już nie ma bólu, no to możemy ćwiczyć dalej, to ten człowiek będzie silniejszy, sprawniejszy i tak dalej, i tak dalej. Ale padło takie pytanie, ej, słuchaj, a jak my, jak mnie już nie boli, to po co my to robimy? No i yy, był fuck up, tak? Bo mogłem wyjść tym samym na naciągacza, no bo dlaczego ja dalej coś mam robić z tym człowiekiem, jak jemu już nic nie jest? Efekt został osiągnięty. A ja sobie pomyślałem, ale nie powiedziałem, co było w tej sytuacji ewidentnie kluczowe.
Jeszcze chciałem coś powiedzieć odnośnie tego tematu, mm, ale mi wyleciało. No nic. Zatem nie przedłużając, nie będę już wymyślał. Dziękuję Ci bardzo za obejrzenie dzisiejszego odcinka i do zobaczenia w kolejnym za tydzień. Cześć. A, ważna rzecz. Za tydzień będzie trochę inny materiał i będzie opowiadał o czymś fajnym. Na pewno fajnym dla mnie i myślę, że dla Ciebie też. No ale to opowiem Ci za tydzień. Dzięki jeszcze raz wielkie za obejrzenie i na razie.